Drużyna Alkobojów została mistrzami halowej Ekstraligi Futsalu. Na drugim stopniu podium uplasowała się ekipa Kreatywnych Księgowych, a trzecie miejsce zajął Bank Spółdzielczy. W środę w Limanowej zakończyła się halowa Ekstraliga.
Niesamowici Alkoboje, chylę czoła, bo na nich chyba nikt nie stawiał, wygrywają ligę.
Walka o mistrzostwo była pasjonująca do ostatniej kolejki, która była pełna emocji i zwrotów akcji.
Są drużyny, które spotykają się tutaj, żeby walczyć o te najważniejsze miejsca, o klasyfikację, wszystkie strzelców, najlepszego bramkarza, najlepszego zawodnika i tak dalej, i tak dalej. Sporo tego mamy, ale jest też gro drużyn, które przyjeżdżają na mecze, żeby po prostu tą aktywność fizyczną u siebie pobudzić. W większości praca przy biurku, no więc każdy ruch, każda aktywność jest dla nich też ważna i fajnie, jak czasami drużyna, która skazywana jest na porażkę, urywa punkty faworytom. Było takich meczy sporo w tym sezonie, to też cieszy. No i mam nadzieję, że z kompletem tych drużyn spotkamy się za rok.
Podczas dekoracji organizatorzy wręczyli wyróżnienia. Albert Wąsowicz został wybrany najlepszym piłkarzem Ekstraligi, a Jakub Wiktor najlepszym bramkarzem.
To jest moja pierwsza edycja tutaj na tym turnieju, wiem, że to już kilka lat trwa, ale poziom jest moim zdaniem bardzo wysoki. Są drużyny, wiadomo, lepsze, gorsze, ale moim zdaniem te gorsze wcale dużo nie odstępują od tych lepszych. I bardzo fajnie się tu grało, poziom jest dobry, także i my się mogliśmy czegoś nauczyć i po prostu skosztować piłki na wyższym poziomie niż ta ligowa.
Puchar Fair Play powędrował w nasze ręce. Dla nas, czyli drużyny Karszopu, podobnie jak dla naszego środowego przeciwnika, drużyny Ekonoma, występ w rozgrywkach był debiutem.
Do tej pory w tych rozgrywkach jesteśmy, można powiedzieć, takim outsiderem. Młoda kadra, młody zespół.
Czyli podobnie jak drużyna Karszopu.
No nie wiem, czy podobnie, tam raczej starsi rocznikowo, ale wydaje mi się, że nasz czas Dopiero może nadejść.
sportowo na pewno zbliżeni.
Mieliśmy gorsze, lepsze chwile na boisku, ale było warto, warto, wybiegaliśmy, wytrenowaliśmy, także super.
No dla was to też jakiś ułamek pozytywny tego sezonu, bo Puchar Ligi do was należy.
Tak, jedynie tym możemy się pocieszyć, bo w lidze niestety, ale nam poszło troszkę gorzej, ale z pucharu bardzo się cieszymy.
Najwięcej bramek ustrzelił Kamil Kuziel z Olimp Teamu, a jego kolega z drużyny Arkadiusz Zawiślan okazał się najlepszym podającym zawodnikiem rozgrywek. Organizatorzy wybrali również drużyny gwiazd Ekstraligi. Najlepsza piątka to Adam Leśniak, Adrian Steinder, Dominik Jasica, Albert Wąsowicz oraz Tomasz Łądka.